Zło na długą metę nie ma szans. Jak już rozpoznałem ten komunizm jako, jako takie społeczne zło, no to zdawałem sobie sprawę, że to przegra i że, że ja jestem po dobrej stronie, jak jestem przeciwnikiem tego systemu. Zrozumieliśmy, że tej solidarności, która jest w naszych sercach, że jej się nie da wynegocjować, że będziemy ją musieli wywalczyć.
Dalszym celem jest niepodległość.
To było właściwie takim kluczowym argumentem, że ja jestem w Solidarności Walczącej.
To były takie może nasze marzenia. Wokół tych marzeń zaczęliśmy się organizować. Takie były początki.